Wojciech Jankowski, instruktor Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Są to ósme Mistrzostwa Gniezna organizowane przez Ośrodek Sportu dla dzieci i młodzików klubów gnieźnieńskich. Jest to drugi turniej, dwa następne, trzeci i czwarty odbędą się w miesiącu styczniu i to będzie w styczniu zakończenie i rozdanie medali i pucharów.
Co dają turnieje, nie?
Daje to taki prestiż, bo występują dwa kluby, Start i Stella, i wiadomo, każdy chce na ten rok być lepszy. Czy to będzie Start, czy Stella, dowiemy się dopiero pod koniec stycznia.
Dziękuję.
W hali Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Patkowskiego w Gnieźnie 30 grudnia rozegrany został drugi z czterech zaplanowanych turniejów w ramach ósmych Mistrzostw Gniezna w hokeju halowym młodzików i dzieci o puchar dyrektora GOSiR Jacka Mańkowskiego. W turnieju udział wzięło 7 zespołów gnieźnieńskich klubów zrzeszających młodzież i dzieci uprawiających tę dyscyplinę sportu z klubów Start Gniezno 1954, Stella Gniezno oraz Kółka Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gnieźnie.